Witam szanownych Państwa 23 lipca 2017 roku. Szanowni Państwo, jak można określić opozycję, która cały czas szerzy postrach, straszy różnego, wzywa za granicę? Pan poseł z Nowoczesnej w programie Wiernicza 17 powiedział, że nawet tak demokratyczne państwo jak Wenezuela martwi się o stan demokracji w Polsce. Oni wiedzą dobrze, jak wygląda demokracja. Oni mają dużo ruchów prodemokratycznych i oni bardzo się martwią tym złym rządem PiSu. Pan poseł zapomniał dodać, że na wenezuelskich ulicach krew leje się strumieniami. I to jest łagodne określenie tego, jak tłumione są przez komunistów, znaczy partię lewicową, demokratyczne, prodemokratyczne protesty. Więc jeżeli pan poseł R z Nowoczesnej no uważa, że to jest wzór demokracji Wenezuela, to ja od tej chwili zmieniam zdanie o tym panu pośle. Zwłaszcza, że on powiedział, pomimo że jest członkiem komisji do spraw zbadania dzikiej reprywatyzacji w Warszawie, to on powiedział coś takiego, że pani Gronkiewicz-Waltz zrobiła bardzo wiele dobrego dla Warszawy. Oto ja w takim bądź razie nie mam nic, szanowni państwo, do powiedzenia. Już sami widzicie, łamie mi się <laughs> głos, bo nie wiem, co powiedzieć. No, taki stek dziwnych, nie powiem bzdur, ale powiem niedomówień, dziwnych niedomówień, no to ja się po raz pierwszy spotykam. Słuchajcie Państwo, jasno napisana ustawa, mówiłem o tym wcześniej. Teraz powiem to jeszcze raz zaznaczę. Prawo musi być przestrzegane, ale nie może być traktowane jako prawo tej czy innej opcji politycznej. W zależności od tym, czy mamy do czynienia z tą czy inną wierchuszką polityczną. To nie może być tak traktowane na zasadzie wierchuszek partyjnych i tego, co się komukolwiek podoba. Nie, no to musi być prawo dostosowane jednak do systemu państwa i też do oczekiwań społecznych. Takie jak my, obywatele, mamy jakieś oczekiwania, bo zawsze mamy. I politycy powinni je wypełnić treścią.
Tak, żeby ta władza, trójpodział władzy się przenikał. Ja rozumiem, że jest idea zwiększania roli sądów, sądownictwa, władzy sądowniczej i przewagi nad ustawodawczą i wykonawczą. Ale to w takim razie nie mówimy o trójpodziale władzy, no bo to w takim bądź razie staje się to dużą nie przesadą, no mówienie o trójpodziale, gdy chcemy wywindować władzę sądowniczą. Szanowni Państwo z Nowoczesnej, PSL-u i Platformy Obywatelskiej, no skończcie z tą retoryką, powiedzcie prawdę. Chcecie wywindować do góry sąd. Sądy, żeby miały władzę wykonawczą, ustawodawczą i rządziły. I one stanowiły, kto będzie w parlamencie, kto będzie rządził, kto będzie głową państwa. No w porządku, chcecie zlikwidować wolne wybory, do tego dążycie, ale powiedzcie to tak, żeby to społeczeństwo zrozumiało, że ma być autorytaryzm, ma być wprowadzony autorytaryzm i odchodzimy od demokracji. Ale nie mówcie, nie mówcie, i to proszę was o to w niedzielę, nie mówcie o to, że chcecie demokracji, jak wy chcecie autorytaryzmu. Przyznajcie to w końcu. Jako obywatel proszę was o to, żebyście to przyznali. Bądźcie szczerzy wobec siebie, wobec swoich kolegów partyjnych, wobec społeczeństwa. No wobec nich zawsze jesteście szczerzy, ale wobec obywateli, którzy was wybrali. Powiedzcie tak, chcemy mieć mandaty dożywotnie. To nam zapewni sądy, jeżeli ich uratujemy przed reformą sądownictwa. Tego chcemy. I mamy was, szanowni obywatele, nie szanowni, tylko mięso wyborcze, gdzieś tam w głębokim poważaniu, bo my, elita, musimy rządzić. Bo utrata władzy jest tak, jak powiedział guru. Guru, mam nadzieję, że to pana prezydenta Łukaszenki nie obrażę, ale guru wasz, guru, chociaż tak, bo to Putin waszym jest guru, ale no, zastępca waszego guru, czyli prezydent Białorusi, no waszym nie mam zastępca, guru Białorusi, który powiedział, co on by zrobił, gdyby został, przecież nie zostanie bezrobotnym, jakby przestał być prezydentem. Więc wy musicie być politykami, żeby nie być bezrobotnymi. No słuchajcie, w takim bądź razie, cóż ma powiedzieć taki biedny pisarz jak ja, skromny pisarz, naukowiec, który ma te 14, pracuje nad 15, 16 książkę, naukowe, teraz pracuje nad science fiction fantasy też. Co ma taki powiedzieć? No chyba tylko tyle. Skoro wy możecie być politykami z waszym zasobem intelektualnym, pamiętacie to, co mówiłem i to mówiła ta pani posłanka w Sejmie wtedy.
Pani poseł, nie pamiętam już, z której to było opcji, może nawet czy to była, ale coś chyba z prawicowego, nie wiem, czy to było Porozumienie Centrum, może, być może tak, która powiedziała do jednego z posłów: pani kolego, czy wie pan, dlaczego dzwon jest głośny? Bo wewnątrz jest próżny, pusty. Więc, szanowni państwo, to by oddawało istotę waszego postępowania, waszego zachowania i tak dalej. To ja jako pisarz chyba lepiej się znam na polityce, bo siedzę w tym, teorii, praktyce też. A powiem tak, jeżeli wy będziecie gadać bzdury, no to ja was odsunę od tej władzy za pomocą karty wyborczej i własnego uczestniczenia w wyborach. Zarówno czynnego, jak i biernego. Pozdrawiam!